Stowarzyszenie Chorzowska Lauba stworzyło w swojej siedzibie przy ulicy Dąbrowskiego w Chorzowie profesjonalne studio nagrań. Będą z niego korzystać podopieczni stowarzyszenia, nagrywając m.in. audiobooki. Uroczystego otwarcia dokonano w czasie tradycyjnego śniadania wielkanocnego.
Dzieci w dzisiejszych czasach nie chcą się uczyć plastyki, techniki czy czegoś takiego. Je interesuje właśnie nagrywanie, więc staramy się tutaj, staramy się oczywiście, bo różnie to wychodzi, wiadomo, ale staramy się nauczyć ich czegoś ciekawego i pokazać im, że no że można osiągnąć coś w życiu innego niż, nie wiem, pracować w jakimś przeciętnym zawodzie, o tak.
Seweryn doszedł do wniosku, że coś powinno się dziać, co dzieci będzie przyciągało, bo kiedy dzieci nie mają czym, przepraszam za określenie, ale szpanować, zaczynają szpanować głupotą. Ponieważ mamy dzieci trochę starsze, to dla nich takie rzeczy jak wspólne gotowanie, bo tutaj też coś takiego mamy, wspólne wypieki, to nie jest już żadna frajda. I stąd właśnie pomysł na to studio nagrań.
Można w pełni profesjonalnie nagrywać dźwięk, mamy kompresory, przedwzmacniacze, mamy korektory różnej maści, mamy Pro Toolsa, czyli jeden z najlepszych programów do nagrywania dźwięku. Mamy, jak widać, światła, filmujemy Canonem 7, to jest aparat, ale kręci w jakości Full HD.
Część tego sprzętu dzięki za przyjaciołom Seweryna dostaliśmy ze Szwajcarii. No, część jest własnością Seweryna, bo już gdzieś tam od lat to gromadził, bo doszedł do wniosku, że jak coś robić, to nie na jakimś sprzęcie, który będzie udawał, że coś będą mogli nagrać, czy jakiś film nakręcić, tylko musi to już mieć ręce i nogi.
I już zaczęliśmy nagrywać audiobooka Pan Samochodzik i Templariusze. Wspaniała młodzieżowa książka, ja osobiście wychowałem się na tych książkach, przeczytałem wszystkie części i tak jak mówię, chciałbym to z dziećmi po prostu. Już zaczęliśmy, idzie to całkiem nieźle. Tylko jest to cały ogrom materiału, więc pewnie trochę to potrwa, zanim to skończymy.
Czekamy na pierwsze efekty prac młodych wokalistów i lektorów.